Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus w imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Zapraszam Was na wspólną koronkę, tu mieścicie Bożego. Będzie im mi bardzo miło, jeśli dołączycie do wspólnej modlitwy. Boże, w drodze świętej jedyny, płakam Cię i proszę o przedstawieństwo z pokorodniccy Maryi wszystkich aniołów i świętych, o łaskę na modlitwie, tak aby mój umysł był zjednoczony z Twoim umysłem, moje serce było zjednoczone z Twoim sercem, a moje wszelkie pragnienie i zamiary pochodziły tylko od Ciebie. o Pani ode mnie wszelkie rozproszenie i nieuwagę, wszystko to, co się Tobie nie podoba, tak aby moja modlitwa była miła i Tobie przyjemna. Sprawa abym mógł doświadczyć głębi Twojej miłości. Slej na mój umysł. Nieprzenikniona mądrość i wszystkie możliwe łaski, którym chcesz mi obdarować w czasie tej modlitwy. Amen. Dzisiejszą koronką do mieście Poszeko pragnę oferować Sadziciel i Narkomanów. Proszę o Cię, Jezu Chryste, Matko posza i Święte, Sztrawostyno, no, bo mi o serce i potrzebne dla ich łaski. Za każdą pomoc. Z całego serca bardzo dziękuję. Amen. O krwi i wodu, która wytrysłaś wówczas, z tej słodszego jako strój myślicie dla nas, ufam Tobie. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przejść królestwo Twoje, bądź wola Twoje, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj, i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom, i nie dopuść, abyśmy ulec pokusie, ale nas spaw od złego. Amen. Strowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z tobą, ty między niewiastami, i błogosławiony owoc Szawoda Twojego Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, móc się z teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Wierzą w Boga, Ojca Wszechmogącego, Stworzyciela nieba i ziemi, i w Jezusa Chrystusa, Syna jako jedynego, Pana naszego, który się począł z Ducha świętego, Narodził się z Maryi Panny, umęcząc pod podskim piłatem, ukrzeszowany, umarł i pokrzepion. Stąpił do piekiel, trzeciego dnia z stał, wstąpił na nie Dzieci poprawicy Boga, Ojca Wszechmogącego, stamtąd przyjdzie sądzić żywych i umarłych. Wieszam w Świętego, Święty Kościół Powszechny, Święty Chłopcowanie, grzechów otłuszczenie, ciała sławych stanie, żywot wieczny. Amen. Ojcze przedwieczny oferuję Ci ciało i krew, duszę i pustwo, najmilszego Syna Twojego, a Pana Naszego, Jezusa Chrystusa na przepłakanie za nasze i świata całego. Klajeko polestej męki! Miej milosicie dla nas i świata całego! Klajeko polestej męki! Miej milosicie dla nas i świata całego! Klajeko polestej męki! Miej milosicie dla nas i świata całego! Klajeko polestej męki! Miej milosicie dla nas i świata całego! Klajko polestej męki, mimiją się citle nas i świata całego Klajko polestej męki, mimiją się citle nas i świata Klajko polestej męki, mimiją się citle nas i świata całego lajeko porstej męki, mimiją się citle nas i świata całego Klajko polestej męki, mimiją się citle nas i świata całego dla Jego Polesnej Męki miejmy cię dla nas i świata całego. Ojcze Przedwieczne, oferuję Ci ciało i krew, duszę i pustwo najmieszego Syna Twojego, a Pana Naszego, Jezusa Chrystusa, na przepłakanie za nasze, i świata całego. Dla Jego polestej Męki miejmy cię dla nas i świata całego. Dla Jego Polesnej Męki Mimią się citle nas i świata całego klajeko polestej męki mimią się citle nas i świata całego klajeko polestej męki mimią się citle nas i świata całego klajeko polestej męki mimią się citle nas i świata całego klajeko polestej męki mimią się citle nas i świata całego męki miło miłosierdzie dla nas i świata całego. Dla Jego Polesnej męki Miej miłosierdzie dla nas i świata całego. Dla Jego Polesnej męki Miej miłosierdzie dla nas i świata całego. Dla Jego Polesnej męki Miej sieci dla nas i świata całego. Ojcze Przedwieczne, oferuję Ci ciało i krew, duszę i pustwo, najmieszego Syna Twojego, a Pana naszego, Jezusa Chrystusa, na przepłakanie sakrzechy nasze i świata całego. Klajko polestej męki, mimi ośicit dla nas i świata całego. Klajko polestej męki, mimi ośicit dla nas i świata całego. Klajko polestej męki, mimi ośicit dla nas i świata całego. Klajko polesnej męki, mimi ośicit dla nas. I świata całego. Klajko polestej męki, mimiło się ci nas, i świata całego. Klajko polstej męki, mimił się ci nas, i świata całego. Klajko polestej męki, mimo się nas i świata całego. Klajko polestej męki, mimo się tle nas, i świata całego. Klajko polestej męki, mimo się ci nas, i świata całego. Dla jego polistej męki, mimo sieci dla nas i świata całego. Ojcze przedwieczne, Ci ciało i krew, duszę i pustwo, najmniejszego syna Twojego, a Pana naszego, Jezusa Chrystusa, na przepłakanie za krzesła nasz i świata całego. Dla jego polistej męki, miejmy o sieci dla nas i świata całego. Dla jego polestej męki, Mimiło się ci tle nas i świata całego. Klajko oporstej męki. Mimiło się ci nas i świata całego. Klajko oporstej męki. Mimiło się ci nas i świata całego. Klajko o męki. Mimiło się nas i świata całego. Klajko prystej męki. Mimiło się nas i świata całego. Klajko prystej męki. Mimiło się dla nas i świata całego. Dla Jego męki Miej się dla nas i świata całego. Dla Jego męki Miej się dla nas i świata całego. Dla Jego męki Miej się dla nas i świata całego. Ojcze Przedwieczne, oferuj Ci ciało i krew, duszę i pustwo, najmilszego Syna Twojego, a Pana Naszego, Jezusa Chrystusa, na przepłakanie, sakrochy nasz i świata całego. Kla jako polestej męki, mimią o siecie dla nas i świata całego. Kla jako polestej męki, mimo siecie dla nas i świata całego. Kla jako polestej męki, mimo siecie dla nas i świata całego. Kla jako polestej męki, mimo siecie dla nas i świata całego jego prostaj męki, mimi się dla nas i świata całego. Klajko prostaj męki, mimi się dla nas i świata całego. Klajko prostaj męki, mimi się dla nas i świata całego. Klajko prostaj męki, mimi się dla nas i świata całego. Klajko prostaj męki, mimi uśicit dla nas i świata całego. Klejko polistej męki, mimo sieci dla nas i świata całego. Święty Boże, święty mocny, święty nieśmiertelny, zmiłuj się nad nami i nad całym światem. Święty Boże, święty mocny, święty nieśmiertelny, zmiłuj się nad nami i nad całym światem. Święty Boże, święty mocny, święty nieśmiertelny! Zmieni się nad nami i nad całym światem. Jezu, ufam Tobie. Na zakończenie chciałam Was poprosić, abyśmy wspólnie pomodlili się do Matki Bożej i Tua Matko Posze to modlitwę składam w Twoim niepokalonym sercu, ponieważ Ty wiesz najlepiej, gdzie i komu w danej chwili ona jest najbardziej potrzebna. W dniu dzisiejszym Łączy moje cierpienie i mój krzyż, i cierpienie, i krzyż toż którzy nie ofiaruję ich boku, z Twoim krzyżem, Panie Jezu, przez niepokalną mamę Twoją, i proszę Cię, Panie Jezu, przez bolesną mękę Twoją i krew, którą wolałeś za nas, sami na krzyżu, przez najświętszą, a koniem Twoją, przez mnie serce Boże, daj łaskę spawienia duszom, dziś, w tej chwili umierającym aby nie poszły na wieczne potępienie. Amen. wiesz wieczne posze osłoń nas przed oczami swych duchów. Chcę posłużyć się chórami i Pano aby one i odcięły możliwość wpływu działania demonów, szatana, słego ducha, wszelkiej maści, każdego rodzaju na miejsce naszej modlitwy, naszego działania, nauki, prac i tym podobne. spraw w swojej łaskawości, powierzchny Boże, Wrocław Święty Jedyny, aby nasza modlitwa, prac, nauka i działanie mogły odbywać się bez demonicznych przeszkód. Amen. Chciałam Was jeszcze poprosić, abyśmy wspólnie pomogli się o dar Świętego dla kapłanów i sióstr zakonnych. Duchu Święty, Duchu Mądrości, prowadź kapłanów i siostry zakonne. Duchu Święty, Duchu Światłości, Boświęcej Kapłanów i siostry zakonne. Duchu Święty, Duchu Czystości, Boświęcej Kapłanów i siostry zakonne. Duchu Święty, Duchu Mocy, wspieraj kapłanów i siostry zakonne. Duchu Święty, Duchu Boży, spraw, by kapłani i siostry zakonne ożywieni i umocnieni Twoją łaską niech słowo prawd i błogosławieństwo pokoju na cały świat. Niech okin świętej miłości rozpalaj serca, we wpłomieniach tej miłości oczyszczali i uświęcali dusze. Duchu Święty, powieszamy Ci serca kapłańskie i siostrzakonnych ukształtuj na wzór najświętszych serc Jezusa i Maryi. Amen. W imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen. Z całego serca dziękuję Wam za wspólną modlitwę, życzę Wam pięknego, błogosławionego dnia, pełnego wiary, nadziei i miłości oraz opieki Jezusa Chrystusa, Matki Bożej i Świętych strwaustyny, z Panem Pokiem Akaja.